Będzie dobrze. Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy w nowym formacie, formacie, który roboczo nazwałem Kwadrans na herbatę. Stąd też właśnie taki napój w kubku. Jest godzina dziesiąta trzydzieści dwa, czyli jesteśmy przed południem. Możliwe, że ten format będzie się ukazywał w innych godzinach, szanowni państwo. Może właśnie, jak przystało na herbatę, na ten angielski napój, będziemy startować z tym formatem, z tymi live'ami o godzinie siedemnastej. To jest format, który będzie pewnym uzupełnieniem naszego tematu heraldyczno-weksylologicznego. On nie będzie cyklicznie się ukazywał, będzie się ukazywał w miarę potrzeb. Dzisiaj właśnie uzbierało się kilka tematów. To będą również odpowiedzi na, na pytania moich widzów. Z racji tego, że są to, są to tematy, które da się zamknąć kilkoma zdaniami, także nie będę musiał poświęcać na nagranie całego odcinka właśnie, żeby, aby wyczerpać dany temat, stąd też właśnie taki pomysł, aby, aby zamknąć to właśnie w formacie live'u. Szanowni Państwo, to tyle tytułem wprowadzenia. Rozpocznijmy w takim bądź razie od nowoczesnego brandingu. Pojawiło się na rynku kilka nowych logotypów, logo. Właśnie w wypadku Facebooka możemy śmiało mówić o logotypie, bo to nic innego jak znak słowny. Facebook co jakiś czas odświeża znak słowny i tym razem również zaproponował nam na bazie tego swojego wcześniejszego rozwiązania znak, który pojawił się o troszeczkę większym natężeniu tego błękitnego koloru. Ten znak jest bardziej taki wyrazisty, dość dobrze się komunikuje, ale nadal Facebook przedstawia ten znak jako bardzo, forma, bardzo prostą formę, formę, która, która się już sprawdziła, formę, która dość dobrze jest rozpoznawalna. To jest bardzo ważne dla, dla platformy społecznościowej, jaką jest właśnie Facebook. Facebook, który jest przecież od wielu, wielu lat jednym z liderów rynku, nie, nie bójmy się tego określenia. Także to, tutaj mamy taką znaczącą zmianę właśnie w tym świecie kanałów społecznościowych. No właśnie, czy znaczącą, bo ktoś, kto w tej branży siedzi, śledzi te, te zmiany, to wyłapał tak naprawdę tę zmianę, ale Facebook szczyci się tym, że te zmiany są na tyle kosmetyczne, że dla tego użytkownika tego kanału nie do końca one są też takie widoczne i, i odczuwalne. To tyle. Jeżeli mówimy o zmianach w obszarze logotypów, Chris Mitchell, jeden z bardziej wziętych, bardziej popularnych grafików i, i projektantów znaków graficznych, szanowni państwo, pracuje nad zmianą logo, zmianą logo w świecie whisky.
Ja już przedstawiałem na moim kanale, widzę, że mam tutaj jakieś problemy techniczne, przepraszam bardzo, ale przedstawiałem na moim kanale znaki, szanowni Państwo, Bunnahabhain, whisky szkockiej, która właśnie ma odświeżone logo przez Chrisa, Chrisa Mitchella. Niektórzy z Państwa mogą znać Chrisa, Chrisa Mitchella jako autora, szanowni Państwo, znaków ze świata piłki nożnej, chociażby znak, logotyp Tottenhamu Hotspur jest właśnie autorstwa tego brytyjskiego doskonałego grafika. Również odświeżony znak jednej z najbardziej popularnych whisky, czyli Glenfiddich. To jest właśnie ten symbol, ten jeleń, który został zaproponowany właśnie przez Chrisa Mitchella. No i właśnie teraz świat trunków starzonych czeka na ten nowy znak. Chodzą głosy, że to może być znak rodziny Grant, bo właśnie Glenfiddich jest również własnością tej rodziny Grant. Czekamy. Na tę chwilę Chris Mitchell nie powiedział, nad jaką marką pracuje, ale, ale to na pewno będzie doskonały, doskonały znak. Czekamy, czekamy i na pewno kanał Herby, Flagi, Logotypy pochyli się nad tym, nad tą zmianą, nad tym kanałem i będziemy mogli właśnie omówić te zmiany. Szanowni Państwo, dość poważny temat. Często pytaliście się w komentarzach, czy wyłapałem zmiany, które zaszły w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Premier, obecny jeszcze urzędujący premier, rozporządzeniem zmienił w otoczeniu komunikacyjnym swoich ministerstw, szanowni Państwo, godło. Tak, ja to wyłapałem, to, to można widzieć, można spotkać na każdej tak naprawdę konferencji każdego ministra w rządzie PiSu i widzimy, że na tle właśnie ministrowie występują na tle tablic, gdzie już jest to, to zmienione godło, godło, które, które jest w postaci właśnie orła, orła, który ma złote, właściwie poprawnie heraldycznie moglibyśmy powiedzieć złote nogi, złoty dziób. I no właśnie, i czy to jest, stawialiście mi Państwo pytanie, czy to jest wprowadzenie zmian kuchennymi drzwiami tak naprawdę od tyłu, bo no przecież mamy w rozporządzeniach Konstytucji zapisane taki, taki, a nie inny format naszego godła. Zaraz sobie powiemy, co to jest godło, co to jest herb, bo tutaj mamy pewną rozbieżność, która się ciągnie jeszcze od pięćdziesiątych lat, od zapisu w Konstytucji Polski Rzeczpospolitej Ludowej, ale skoncentrujmy się na tych zmianach z października dwa tysiące dwudziestego roku. Szanowni Państwo, ja przytoczę słowa profesora Marka Adamczewskiego, który powiedział: mamy do czynienia z wprowadzeniem tylnim, tylnymi drzwiami innego wzoru orła niż ustawowy.
Przypomnę, że profesor Marek Adamczewski to redaktor monografii Orzeł Biały – źródła do historii herbu państwa polskiego tysiąc osiemset piętnaście do dwa tysiące piętnaście, więc jeżeli taki autorytet wypowiada się w taki sposób, no to jest coś na rzeczy. Dopowiem, że Komisja Heraldyczna, która działa w ramach Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, również źle zaopiniowała te zmiany i, i stwierdziła, że one są niezgodne z ustawą, więc no, dziwi to, to rozporządzenie premiera, tak naprawdę wprowadzenie tych zmian. Ja przypomnę, że w, na jesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Ministerstwo Kultury zaproponowało zmiany w szerokim obszarze właśnie symboliki. Tam miało dojść do, do zmiany tego, czy poprawy wizerunku naszego godła, szanowni Państwo, i właśnie tam miała być również wyprostowana ta kwestia nazewnictwa, bo no właśnie, w naszej konstytucji mamy zapis, że godłem państwa jest biały orzeł i tu powinno się postawić kropkę, a w, w konstytucji jest dopowiedziane, że i w rozporządzeniach na czerwonym tle. I wtedy już mówimy w myśl kanonów, w myśl rozwiązań, w myśl nazewnictwa heraldycznego mówimy o herbie, bo herb to składowa godła, czyli tego mobilium, tej figury, która występuje. W, jeżeli mówimy o naszym herbie państwowym, to tą właśnie figurą, tym mobilium głównym jest właśnie orzeł biały na czerwonej tarczy. I to jest pełna definicja jakby herbu, a jeżeli mówimy o godle, to mówimy tylko i wyłącznie o tej figurze, a ustawodawca nam zafundował tutaj taki błąd heraldyczny, błąd rzeczowy, dodając, że właśnie na czerwonym tle. To ta ustawa zaproponowana przez ministra kultury z, z września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, już teraz nie pamiętam miesiąca, ale ona, ta, ta ustawa pojawiła się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jako projekt ustawy, może tak, nie jako ustawa, tylko jako projekt ustawy. No niestety było dość dużo komentarzy w prasie, wypowiadali się heraldycy, wypowiadali się historycy, ale ona tak naprawdę nie miała szans w tym parlamencie, aby zostać przegłosowana. No i podejrzewamy, że stąd też właśnie takie, a nie inne działania rządu kuchennymi drzwiami próbuje się zmieniać to nasze godło. No bo czym teraz tak naprawdę jest, szanowni państwo, ten, ten orzeł na tych planszach, na których występują ministrowie? Logotypem? Logo, logo tak naprawdę? No bo jeżeli ustawa zasadnicza mówi i rozporządzenia mówią, że naszym godłem jest taki, a nie inny wizerunek, no to dlaczego się zmienia po cichu jedno z najważniejszych, jeżeli nie najważniejsze, nie najważniejszy symbol, wizerunek symbolu państwa? Chciałoby się zakrzyknąć za mistrzem młynarskim, co by tu jeszcze spieprzyć, panowie, co by tu jeszcze? No bo jeżeli ruszamy takie, takie można powiedzieć, symbole i próbujemy manipulować przy nich, no to wydaje się, że nie ma świętości dla obecnie rządzących. Szanowni Państwo, To tyle. Tutaj nie będziemy się mocno trzymać tego, tego formatu z kwadransem, z piętnastoma minutami. Jeżeli wyczerpiemy temat, to oczywiście będziemy kończyć wcześniej. Widzę, że są. Dzień dobry, pan, dzień dobry panu. O proszę, nie ma to jak szot przed południem. <laughs> Szot oczywiście w postaci herbaty, czarnej herbaty, szanowni państwo, już zimnej, ale z kubka Barcelony. Jestem również po wczorajszym El Clasico. Nie wiem, jak państwa zaskoczył ten, czy zaskoczył w ogóle ten mecz, czy oglądaliście państwo? Dobry, dobry piłkarsko mecz, wynik może troszeczkę zaskakujący, no ale jeżeli ma się w składzie Jude'a Bellinghama, jednego z najlepszych zawodników teraz na świecie, to, to musiało się tak to skończyć. No niestety tłem dla pozostałych piłkarzy był nasz Robert Lewandowski, ale to już nie niespodzianka, więc, więc chyba nie mamy się czego dziwić. Jeszcze powracając do formatu właśnie tego mojego live'a, który będzie co jakiś czas pojawiał się. Myślę, że dość dużo będzie treści również piłkarskich, bo dość dużo pytań jest o, o formaty znaków klubów piłkarskich, organizacji sportowych. Pozwoliłem sobie w jednym z ostatnich, jednym z ostatnich odcinków, tak, w dwusetnym odcinku na moim kanale pokazać, przedstawić Państwu top trzynaście moich ulubionych znaków ze świata sportu. Tam możecie, tam możecie znaleźć właśnie na drugim miejscu znak Tottenham Hotspur, czyli, czyli znak zaprojektowany, czy tak naprawdę bardziej odświeżony przez Chrisa Mitchella, czyli tego brytyjskiego doskonałego grafika. Podzielcie się swoimi uwagami, jak, jak wy to widzicie. Ja tam zaznaczam w tym odcinku, że wybieramy, tak naprawdę to jest zabawa, wybieramy z, z miliona znaków, wybieramy reprezentantów. Ja wybrałem właśnie taką trzynastkę. Zawsze te znaki, które, które pokazałem, budziły we mnie jakieś pozytywne emocje. Na pierwszym miejscu znak N B A, symbol, symbol naprawdę rozkwitu tej jednej z najbogatszych lig zawodowych w świecie. Tam jest jeszcze jeden znak z N B A, czyli Chicago Bulls. Niektórzy zarzucają, że jest to taki troszeczkę już archaiczny projekt, no ale ten projekt jest niesamowicie dobrze rozpoznawalny w świecie, dlatego Chicago Bulls nie majstrują, nie kombinują, nawet nie odświeżają tego znaku. On jest doskonale rozpoznawalny, jest w różnych ankietach i w różnych badaniach pokazywany jako jeden z najlepiej rozpoznawalnych znaków i koszykarze z United Center się tego trzymają i bardzo, bardzo dobrze.
Szanowni Państwo, piszcie, co chcielibyście w takim formacie ode mnie uzyskiwać, czy wolelibyście, aby ten format to była taka interakcja, czyli odpowiedzi na Wasze pytania, czy będziemy poruszać to właśnie w formie takich krótkich, krótkich odpowiedzi. No właśnie, to co powiedziałem na początku, są to, są to takie tematy, które no nie do końca pasują na długi odcinek, więc stąd taki mój pomysł, aby raz na jakiś czas spotykać się z Państwem, z Państwem właśnie na, na, na takich krótkich spotkaniach weekendowych, tak to możemy nazwać. Jest kolejne pytanie. Mógłby Pan zrobić cykl ze słownictwa heraldycznego, taki jakby słowniczek, co na przykład oznacza blazonowanie? No bardzo dobre pytanie. Ja, Szanowni Państwo, dziękuję, dziękuję za to pytanie. Na moim kanale jest alfabet heraldyczny w shortach. Postanowiłem wykorzystać ten krótki, minutowy format do alfabetu heraldycznego. Tam Państwo znajdziecie, znajdziecie właśnie odpowiedzi na moje pytania i również na to pytanie, na które przed chwilą Macieta wpisał, czyli blazonowanie. Blazonowanie to heraldyczny opis herbu z założeniem tych wszystkich bardzo konserwatywnych, bardzo rygorystycznych, bardzo rygorystycznych wytycznych, które heraldyka nakłada, tak? Więc jest blazonowanie, odpowiadam, jest to heraldyczny opis herbu. Tak najkrócej to można powiedzieć, ale właśnie w szorcie, w odcinku z alfabetem heraldycznym, tam również wyczerpująco mówię o blazonowaniu. Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję, pozdrawiam, zachęcam do komentowania, wpiszcie bardzo w informacji zwrotnej, co myślicie o takim formacie, jak często chcielibyście, abym spotykał się z, z Wami na live'ie. Podpowiadajcie, jakie herby chcielibyście, abym omówił, jakie znaki klubów piłkarskich, organizacji sportowych chcielibyście znaleźć w, na kanale Herby, Flagi, Logotypy i co jeszcze moglibyśmy zrobić, aby ten kanał się rozwinął, aby, aby zdobywał subskrybentów. Właśnie, jeżeli jesteśmy przy subskryb- subskrybentach, to bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za bardzo dużą interakcję pod odcinkiem o kanale, o herbie kardynała Grzegorza Rysia. siedemnaście tysięcy wyświetleń to absolutny rekord na moim kanale. Odcinek o blazonowaniu herbu kardynała Rysia pobił do tej pory lidera, czyli odcinek o historii logo zespołu Lady Pank. Także mamy nowego lidera na kanale, ale to również i bardzo duża ilość nowych subskrybentów, także widzę, że heraldyka kościelna na moim kanale bardzo dobrze się ogląda, ma swoich stałych widzów. Często odpowiadam na takie pytanie, czy nie dałoby się częściej nagrywać o heraldyce kościelnej. Chciałbym tutaj wyważyć te tematy, czyli weksylologiczne odcinki o flagach, heraldyczne odcinki o powszechnej heraldyce, bo przecież omawiam również Omawiam również herby miast, nie tylko koncentruję się na heraldyce kościelnej, aczkolwiek ta, ta dziedzina heraldyki, jaką jest heraldyka kościelna, jest dla mnie bardzo ważna, bo uważam ją za bardzo dobrze przygotowaną. Herby kościelne są naprawdę zrobione z pomysłem, zgodnie z wytycznymi heraldycznymi i, i stąd też tyle, tyle mojej uwagi na temat właśnie heraldyki kościelnej. Niektórzy twierdzą, że za dużo, niektórzy twierdzą, że za mało, więc myślę, że jest, jest to optymalna ilość tej heraldyki na moim kanale, ale również będziemy wracać, to co powiedziałem wcześniej, do, do tematyki nowoczesnego brandingu, czyli tutaj będziemy w taki sposób dywersyfikować, tak, czyli będą odcinki o herbach, będą odcinki o flagach, no i oczywiście będą odcinki o logo, bo w myśl zasady i w myśl nazwy tego kanału herby, flagi, logotypy. Szanowni Państwo, dziękuję, życzę miłej niedzieli i do zobaczenia na kanale Herby, Flagi, Logotypy i zapraszam do mojego ostatniego odcinka, który opublikowałem wczoraj, czyli do odcinka o fladze Królestwa Belgii. Przeciekawa historia, przeciekawa flaga kolorystycznie i również w układzie. Zapraszam. Do zobaczenia. Cześć.